Witam Państwa na kanale Krajski TV. Dzisiaj będę mówił o tym, że portal należący do jezuitów o nazwie Deon jest dokładnie taki sam i to samo środowisko jak Gazeta Wyborcza. Udowodnię to na przykładzie jednego opublikowanego pod koniec lutego 2020 roku artykułu. Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam o dawanie kciuków do góry. To pomoże nam dotrzeć do większej liczby oglądających. Dziękuję bardzo. Od kilku miesięcy w wielu mediach, w tym internetowych oczywiście, pojawiają się materiały dotyczące księdza arcybiskupa Jana Pawła Lengi. Przoduje tutaj jezuicki portal Deon, gdzie było najwięcej materiałów. No i teraz zaskakujące jest to, że większość tych materiałów ma taki charakter, taką argumentację, taki język, że gdybyśmy to komuś przeczytali i zapytali się, w jakim piśmie to się ukazało, to najprawdopodobniej odpowiedź byłaby, a czy to nie jest nie Urbana, prawda? I ostatnio po ukazaniu się tej informacji na portalu Katolickiej Agencji Informacyjnej, że biskup Mering wydał decyzję zakazującą odprawiania mszy świętych, głoszenia kazań i występowania w mediach księdzu arcybiskupowi Janowi Pawłowi Lendze, ukazał się w Deonie materiał podpisany przez Magdalenę Fijołek. Młoda kobieta, publikująca głównie w Gazecie Polskiej, ale również na tematy kulturalne, ale również w Gościu Niedzielnym i w Tygodniku Powszechnym. I napisała artykuł pod tytułem W co gra arcybiskup Lenga? Prawda? Już sam tytuł no nie jest poważny, prawda? Odniesienie takich słów do arcybiskupa, no to bez komentarza. I artykuł nie zawiera żadnych argumentów, natomiast liczne pomówienia, insynuacje i informacje nieprawdziwe. Zaczyna się w ten sposób, tłustym drukiem. Żydzi, środowiska LGBT, jezuici, a nawet polski episkopat. Chyba łatwiej i szybciej byłoby wymienić grupy społeczne, które arcybiskup Lenga w swoim wykładzie nie obraża. No i tutaj mamy <laughs> ciekawostkę, że Episkopat Polski i jezuitów wymienia się obok LGBT, prawda? Znaczy, co to znaczy, że arcybiskup Lenga obraża LGBT? Znaczy, na katolickim portalu powinno się stwierdzić, że po prostu mówi to, co wynika z doktryny katolickiej, a tutaj jest mowa o obrażeniu, jeszcze w zrównaniu z episkopatem. Artykuł jest obszerny, ale ja zacytuję tylko kilka fragmentów. I tak, jest taki podpunkt tego artykułu: rozmawiać warto, ale czy promować również? I w tym podpunkcie jest mowa o wystąpieniu księdza arcybiskupa Lengi w Warto Rozmawiać Pospieszalskiego. I pojawia się takie zdanie. Ten sam arcybiskup wielokrotnie publicznie chwalił się między innymi tym, że nie wymienia imienia obecnego papieża w trakcie sprawowania mszy świętej. No i to jest jawna nieprawda, bo jedyny raz, kiedy ksiądz arcybiskup na ten temat się wypowiedział, to był wrzesień 2018 roku. Ten program został spisany i znalazł się w tej książce jako tekst Przerywam zmowę milczenia. I arcybiskup tam powiedział: natomiast kiedy odprawiam mszę święte, modlę się o papieża, nie nazywając go po imieniu. No i z kontekstu, akapit wyżej, 5 akapitów niżej, wynika, że ksiądz arcybiskup mówi o prywatnych mszach świętych odprawianych w swoim mieszkaniu, bo w tej części książki arcybiskup o tym mówi, prawda? Znaczy, że zaproponowano mu odprawianie mszy świętej w kaplicy w klasztorze, w którym mieszka. Udał się tam i jakiś młody ksiądz mu powiedział, że może na drugiego, trzeciego dojść do tej mszy świętej. No i tak się powtórzyła sytuacja parę razy i ksiądz arcybiskup zrezygnował, zaczął odprawiać mszę w swoim pokoju. Przypomnę, że od 8 grudnia 2019 roku odprawia mszę świętą trydencką. I tak na marginesie zauważmy, że istnieją przepisy kościelne, które mówią o tym, że biskup emerytowany ma mieć zapewniony na mocy prawa apartament z własną, prywatną kaplicą. I wszyscy biskupi, którzy odchodzili na emerytury, czy to w diecezji, czy wracali do zakonu, z którego wyszli, mają takie apartamenty z kaplicą, ksiądz arcybiskup nie ma.
Także twierdzenie, że wielokrotnie publicznie się tym chwalił, no jest nieprawdziwe i oczywiście nie dotyczy to mszy świętych publicznych, prawda? Bo nie ma ani jednej mszy publicznej, którą można by wskazać jako mszę, którą odprawiał ksiądz arcybiskup Jan Paweł Lenga i w której nie wymieniony został z imienia papież Franciszek. Nie ma takiej mszy. Ciekawa jest umysłowość pani Fijołek, ponieważ ona w pewnym momencie tego artykułu przytacza jako jedyna ze znanych mi publicystów, tekstów, przytacza jakieś wypowiedzi księdza arcybiskupa i uznaje, że te wypowiedzi nie potrzebują żadnego komentarza, bo ona tylko go komentuje w ten sposób. Grubo, prawda? I te cytaty, nie do końca zresztą wierne, są następujące. Wyznawcy judaizmu do dziś błąkają się po świecie i modlą się przy kamieniach, bo ich przodkowie kłócili się z Jezusem, jak ma wyglądać Kościół. Drugie. Żydzi to co prawda naród mądry, ale również chytry i perfidny. Prawda? No, wyrwane zupełnie z kontekstu. Polski kler żyje dziś pod większą presją niż za czasów komuny. Papież Franciszek nie głosi nauki Chrystusa i będzie z tego powodu mocno odpowiadał na sądzie ostatecznym. Film braci Sekielskich o pedofilii w kościele atakuje Jana Pawła II. Przyczyną pedofilii wśród duchowieństwa jest homoseksualizm i gender. Katolicyzm jest gwarancją polskości. To kolejny cytat. Za zmiany uchwalone podczas II Soboru Watykańskiego odpowiada libertyńsko-masońska mafia. I ostatni, ruchy charyzmatyczne funkcjonujące w kościele to plewa domieszana do czystego ziarna katolickiego. Grubo, prawda, <laughs> komentarz pani Fijołek. To mi trochę przypomina taki jeden mój artykuł, który napisałem dawno, dawno temu. I napisałem, że SLD to są, zachowują się jak poganie, to są jak barbarzyńcy, to są barbarzyńcy, a Unia Wolności to są poganie. Prawda? Tutaj się odwoływałem oczywiście do starożytnej Grecji i Rzymu. No i Gazeta Wyborcza opublikowała w całości ten mój materiał w rubryce pod tytułem Bez komentarza. Uznali, że to tak zabawne, tak się sam kompromituje w tym materiale, że można to opublikować. Znaczy to pokazuje, jaka jest przepaść między nami a nimi, prawda? Jak różne myślenie. No i pani Fiołek wyraźnie należy do nich, a znaczy do tych samych środowisk, co dziennikarze Gazety Wyborczej, a publikuje na jezuickim Deonie. W tym artykule pani Fijołek, w co gra arcybiskup Lenga, pojawia się też podpunkt pod tytułem Dwie twarze arcybiskupa.
I czytamy w tym podpunkcie. Nie uzurpuje sobie prawa do stawiania hipotez na temat przyczyn, dla których kapłan postanowił pójść na wojnę, na razie tylko medialną, już nie tylko z Franciszkiem, którego pontyfikat przecież możemy oceniać różnie, ale i polskimi hierarchami, uchodzącymi dotychczas za bastion katolickiego konserwatyzmu. Jednak trudno zachować milczenie w sytuacji, gdy osoba ciesząca się wielkimi zasługami pracy misyjnej, oprócz Kazachstanu arcybiskup Lenga posługiwał na terenie Związku Sowieckiego w Tadżykistanie, i tak ciekawym życiorysem. Duchowny ukończył seminarium potajemnie i w konspiracji przyjął święcenia kapłańskie. Decyduje się na tak radykalną zmianę kursu. Bardzo chcę wierzyć, że to nie jest ani wyrachowana gra biskupa podsycana głaszczącymi ego owacjami skrajnej prawicy, ani tym bardziej kampania inspirowana przez środowiska wrogie Kościołowi. I zobaczmy tutaj, no, w tym krótkim teściku mamy masę manipulacji, insynuacji i tak dalej, bo dlaczego ona twierdzi, że arcybiskup poszedł na wojnę? Na żadną wojnę nie poszedł. Przerywa zmowę milczenia, mówi prawdę, mówi to, co sumienie mu podpowiada, a co wynika z jego myślenia doktryną, myślenia Pismem Świętym. Polscy hierarchowie uchodzący dotychczas za bastion katolickiego konserwatyzmu. No, tutaj akurat można się zgodzić, że uchodzący dotychczas, to znaczy, co to znaczy dotychczas, prawda? Bo za bastion konserwatywnego katolicyzmu to polscy biskupi uchodzili, powiedzmy, jeszcze za pontyfikatu Benedykta XVI. Teraz już chyba jednak nie bardzo. I teraz, że nie jest to wyrachowana gra biskupa. Znaczy, dlaczego ma być wyrachowana gra? Co to za insynuacja? Podsycana głaszczącymi jego, prawda? Znaczy tutaj mamy taki obraz księdza arcybiskupa, że jakiś taki pyszałek, który daje się podpuścić jakiejś skrajnej prawicy i w związku z tym w sposób wyrachowany coś dokonuje jakichś działań. No a najgorsza jest końcówka, insynuacja zawarta w końcówce tego fragmentu. Kampania inspirowana przez środowiska wrogie Kościołowi. No to co, pani Fiołek twierdzi, że biskup jest sterowany przez masonów, przez komunistów. Absurd. No i, ale najzabawniejsze, znaczy smutne bardzo i takie żenujące, no ale w jakimś sensie zabawne, jest podpunkt, który nosi tytuł Duchowni na smyczy polityków. I <clears throat> Tutaj pisze, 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 pisze i podsumowuje to w ten sposób. Znaczy pisze o tym, że ksiądz arcybiskup mówi, że nie powinno być związków pomiędzy biskupami a politykami. I pisze tak, podsumowuje to w ten sposób. W tym kontekście jego wywiady udzielane jednej z internetowych telewizji, celowo nie wymieniam tu jej nazwy, kto zechce, na pewno odnajdzie w internecie cytowane tu nagrania, czyli w tym kontekście jego wywiady zastanawiają i smucą jednocześnie. Zwłaszcza że podczas wystąpień biskupowi często towarzyszy wspomniany już redaktor Stanisław Krajski, doktor filozofii, ale również, trzy kropki, kandydat w zeszłorocznych wyborach do Parlamentu Europejskiego z ramienia Konfederacji. Duchowni na smyczach polityków i tym politykiem mam być ja, prawda? I tą partią, która manipuluje arcybiskupem, ma być Konfederacja. No, żenada. Kolejny podtytuł Po nitce do kłębka, czyli komu sprzyja biskup buntownik, prawda? Znaczy co za słowa, znaczy co za manipulacja, biskup buntownik. Szczególnie interesujące są środowiska wspierające i promujące arcybiskupa Lengę. Jego książka pod tytułem Przerywam zmowę milczenia o kryzysie w Kościele, herezji, apostazji i grzechach zaniedbania. Autor pisze w niej m.in. o zmowie polskich hierarchów i ochronie przed perfidią Żydów. Ukazała się nakładem wydawnictwa świętego Tomasza z Akwinu, o której to oficynie trudno znaleźć jakieś bardziej konkretne informacje. Trzeba poszukać, pani Fiołek. Może poza tą, że jej tytuły są promowane przez internetową Polską Księgarnię Narodową. No i tutaj cały wywód, prawda, że za tym stoją narodowcy. To prawda, że moje książki są sprzedawane w Polskiej Księgarni Narodowej, Księgarni Gazety Warszawskiej, ale jakby pani Fiołek wpisała tytuł jakiejkolwiek książki w internecie, to jest 50 wydawnictw, które sprzedaje moje książki. Dlaczego wyróżniła akurat Polską Księgarnię Narodową, a nie na przykład Kapital, Prohibita, czy jakąkolwiek inną księgarnię, czy inne wydawnictwo, prawda? No to już jest jawne naciąganie faktów pod tezę z góry postawioną, która nie ma nic wspólnego z rzeczywistością. No i ona dalej pisze. Wystarczy wejść na stronę tej księgarni, by przekonać się o kolejnych nitkach łączących klakierów. Co za język, to już jest język prasy stalinowskiej. Łączących klakierów biskupa z budzącymi poważne wątpliwości tytułami, między innymi słynącą z pogardliwego języka warszawską gazetę.
Kojarzoną z przekazem przypominającym najgorsze kalki kremlowskiej propagandy. Co tutaj przypomina najgorsze kalki kremlowskiej propagandy, to ja już nie powiem. Nie? Te informacje zebrane w całość tworzą niepokojący obraz arcybiskupa Jana Pawła Lengi jako duchownego uwikłanego, świadomie lub nie, w coś więcej niż oddolny, tłumaczony troską o Kościół głos wiernych. Obraz, którego biorąc pod uwagę zasięgi wystąpień biskupa emeryta przeraża. No to jest, można by na tym tekście, na tym fragmencie robić wykład dla studentów manipulacje, insynuacje w mediach, prawda? Klasyczny przykład, półprawda, może to jest złe określenie, może lepiej ćwierć prawda, albo jeszcze lepiej 1/10 prawdy, prawda? Ksiądz arcybiskup, książka księdza arcybiskupa, moje książki są w Księgarni Narodowej, ale tam niech wystarczy pójść, żeby zobaczyć, że tam są wszystkie książki i można by wymienić jakąś księgarnię, która nie jest ani prawicowa, ani katolicka, a sprzedaje jej książki księdza arcybiskupa i inne książki wydane przez moje wydawnictwo. Więc no, manipulacja i nieprawda no, są tutaj no, aż brak słów, a nie chcę używać słów nieparlamentarnych. Dziękuję bardzo.